Czy warto się zaprzyjaźnić ze swoim kosmetologiem?
Znaczy, zaprzyjaźnić to może za duże słowo, natomiast ta relacja jest naprawdę szczególna, bo to zaczynając od tego, że przychodzi do nas klientka, pacjentka, jakbyśmy jej nie nazwały, to jest ktoś, kto tak naprawdę ma do nas ogromne zaufanie, bo jest to ktoś, kto kładzie się na łóżku kosmetycznym.
Tak, i oddajemy mu się w ręce.
I tak, oddajemy się w całości jako ci klienci. Możemy dotknąć jego twarzy, jego włosów, jego ramion, możemy zrobić masaż. Więc powiem tak, już to pierwsze przejście w takim nawet zabiegu zwykłym kosmetycznym jest to ogromny kredyt zaufania dla osoby, która wykonuje ten zabieg. I prawda jest taka, że nasi klienci przyzwyczajają się w dużym stopniu do osoby, która wykonuje dany zabieg i każdy salon na pewno wie, odchodzi kosmetolog, to z kosmetologiem odchodzą klienci, mimo tego, że ten, który przyjdzie na jego miejsce, może mieć dużo większą wiedzę i większe kwalifikacje, tu jednak ten kontakt jest bardzo ważny, więc mówię, nie wiem czy o przyjaźni, ale na pewno o dobrej relacji z tym klientem musimy pamiętać.
Klienci. I przede wszystkim o zaufaniu.
Jest to podstawa funkcjonowania naszego jak gdyby tutaj całego biznesu, naszej działalności. Bez dobrych relacji nie będziemy mieli klientów.
Pani Sylwio, jak by Pani zachęciła do udziału w takim spotkaniu? Dlaczego warto przyjść? Czy możemy się czegoś dowiedzieć?
Na pewno warto przyjść i bardzo bym zachęciła, żeby skorzystali z tego typu spotkań przede wszystkim kosmetolodzy, bo wbrew pozorom dla tej właśnie grupy zawodowej brakuje szkoleń. To szkolenie, sądząc po programie, jest na dość wysokim poziomie i rzeczywiście można swoją wiedzę bardzo poszerzyć, więc serdecznie bym zaprosiła tych, którzy tym zawodem się zajmują i na co dzień potrzeba im dodatkowej wiedzy, żeby mogli być jeszcze lepsi w tym, co robią.
A taka, że tak może nieładnie to ujmę, zwykła osoba z ulicy, która jakby nie ma żadnego swojego salonu, nie wykonuje żadnych zabiegów, ale chciałaby taki zabieg właśnie zrobić dla siebie, żeby upiększyć, nie wiem, swoją twarz. Mogłaby przyjść na takie spotkanie?
Znaczy ja nigdy nie byłam zwolenniczką zamykania drzwi do wiedzy przed kimkolwiek. Jeśli ktokolwiek by miał ochotę przyjść i poszerzyć swoją wiedzę, to uważam, że powinien mieć możliwość wejścia na tego typu imprezę, na konferencję.
Móc zadać pytanie.
Natomiast tak, oczywiście, natomiast powiem tak, kosmetologia poszła już tak daleko i medycyna estetyczna, że nie jesteśmy w stanie zrobić pewnych zabiegów w domu, no bo żadna z nas nie kupi do domu lasera wysokiej klasy. Po pierwsze jest to ogromny koszt, a po drugie no trzeba wiedzieć, jak takie urządzenie obsłużyć, więc tu o robieniu tych zabiegów w domu no nie bardzo może być mowa, tak? Ale co do wiedzy, jeśli ktoś ma ochotę poszerzać swoją wiedzę, jak najbardziej uważam, że powinien móc to zrobić. Natomiast jeśli chodzi o to, co możemy w domu, to powiem tak, każda z nas, a na pewno już każda kobieta widzi, szczególnie na twarzy, że ma na przykład coraz bardziej czerwone policzki.
Zmiany.
Tak, te zmiany zauważamy, zauważamy również bardzo często panie zmiany na nogach, tam pojawiają się poszerzone telangiektazje.
I to widzimy. I powiem tak, nie jesteśmy same się w stanie w domu zdiagnozować i powiedzieć, jest to taka czy inna przyczyna i to są danego typu zmiany. Wtedy trzeba rzeczywiście pójść do kosmetologa, jeżeli rzeczywiście jesteśmy z tej grupy klientów, którzy regularnie korzystają z usług gabinetów kosmetycznych czy kosmetologicznych, to na pewno któraś osoba tam pracująca, bo są to profesjonaliści, powie, że coś się dzieje i trzeba coś z tym problemem zrobić. Natomiast droga w zależności od tego, jaką zmianę znajdziemy, jak ona wygląda, może być różna.
Zaradzić jakoś temu.
Może się skończyć u kosmetologa, ale może się okazać, że niestety będzie potrzebny lekarz, lekarz chirurg naczyniowy, więc tutaj może być bardzo różnie i nie jestem w stanie jak gdyby Państwu wiążąco powiedzieć w tym momencie, co to trzeba zrobić, tak?